Mariusz, jesteś sprawcą całego zamieszania. Jak oceniasz swoje przedsięwzięcie? Będziesz kontynuował w przyszłym roku, czy masz jakieś inne plany, cele?
Nie bij, to nie moja wina. <laughs> Ja tego nie zrobiłem. Zrobiliśmy to wspólnie z chłopakami. Tak naprawdę w ten projekt chyba niewiele osób wierzyło, że aż w taki sposób uda nam się to zrobić. Przerosło nas to, to nawet nasze oczekiwania. Wydawało nam się, że wystarczy zrobić to trochę mniej, jakby mniej kolorytu temu nadać, ale z rajdu na rajd co chwilę nas coś pociągało, a wymyślmy jeszcze to, a jeszcze to, jeszcze tamto. I tu jakby widzimy finał naszej całorocznej pracy. No, wydaje nam się, że no, udało nam się to zrobić jak najlepiej tylko potrafiliśmy.
No właśnie i dlatego pytam o tę kontynuację, bo podnieśliście poziom tak wysoko, myślę, że jesteście nielubiani przez inne teamy, bo wypadają przy nich blado, mają no, ich stacje, ich, ich miejsca, gdzie, gdzie parkują, gdzie, nie wiem, jedzą, są zupełnie inne i teraz czy wy będziecie obniżać loty, czy oni będą musieli podnieść swoje standardy?
Zapraszamy ich do nas. My o, w przyszłym roku podnosimy standard jeszcze o dwie półki. No i tyle, ile będziemy mieli pomysłów i środków, będziemy na pewno piąć się w górę.
Słuchaj, ja widziałem tu jakieś helikoptery latające za, za samochodami, widziałem kamery w samochodach na głowach zawodników, obsługi technicznej, w trakcie zawodów, w trakcie warsztatowania. Co jeszcze można wymyślić? Jak jeszcze można podnieść poziom?
No nie mogę wszystkich tajemnic zdradzić, bo nie byłoby niespodzianek w przyszłym roku.
No nie zdradzaj tajemnic, ale chociaż powiedz, wyznacz kierunek.
Trudno jeszcze w tej chwili powiedzieć, bo też dużo zależy od sponsorów, wszystko zależy od środków. Jeżeli te środki będą, na pewno dużo więcej atrakcji będzie dla kibiców, czyli postaramy się do naszej rywalizacji wciągnąć jeszcze kibiców.
No to jest to, czego brakuje temu sportowi, bo e, zrobienie tak dużego, zrobienie czegoś tak wielkiego tylko po to, żeby to zrobić, nie ma najmniejszego sensu. Trzeba tu przyciągnąć ludzi, niech oni zobaczą, co się dzieje na prawdziwych imprezach, a nie tylko w czasie tych ułamków sekund i e, krótkich setek w telewizji.
No na pewno my, jak i zawodnicy, robimy to przede wszystkim dla kibiców. Jest to sport, więc potrzebujemy kibiców, żeby sport miał sens. Jeżeli będziemy robić to bez kibiców, sami dla siebie, to możemy robić to w domu przed telewizorem.
<laughs> Na, na grze wideo jeszcze dodaj. Dziękuję Ci, życzę Ci tyle entuzjazmu, energii i takiego wspaniałego teamu w przyszłym roku, bo będąc tutaj kilka razy przekonałem się, że tu każdy wie, co ma robić.
Dziękuję i mam nadzieję, że będziemy współpracować razem w przyszłym roku.